Ojciec Paweł Gużyński w rozmowie z Kubą Wojewódzkim i Piotrem Kędzierskim ostro ocenił działania Tadeusza Rydzyka. Spytany przez prowadzącego, czy Rydzyk jest dobrym P R-owcem Boga, Gużyński odpowiedział krótko, że nie. To jeszcze jest bardziej złożone i powiedziałbym bardziej negatywne i obrzydliwe zjawisko, bo z zachowaniem proporcji i bez stawiania jemu tego typu zarzutów, ale to, że w kościele mógł zrobić karierę znakomitą Marcial Maciel Degollado i jemu podobni, to jest ten sam mechanizm. To nie są jakościowo te same rzeczy, żeby to było jasne. To jest inny przedział zupełnie. Tylko chodzi mi o to, że Kościół stworzył warunki przede wszystkim dla tego typu ludzi. Ojciec Paweł Gużyński przyznał, że ludzie Kościoła też są grzeszni, ale ci, którzy uporczywie poszukują prawdy Ewangelii, mają na ogół przekiczeń. Mnie jako katolika prawo nie obowiązuje, to powiedział Rydzyk, mało kogo stać na tak bezceremonialne stwierdzenie. I co się dzieje? Nic się nie dzieje, zauważył Kuba Wojewódzki. A że ksiądz zgrzeszył? No zgrzeszył. A kto nie ma pokus? Tak pan Tadeusz powiedział o pedofilii. Jak z akceptacją takich słów można żyć? Kropka. Odpowiedział duchowny. Dopóki będzie tak, że biskup jest nieweryfikowalny, niekontrolowalny, to tworzymy Eldorado dla przestępców. Strukturę mafijną. Z tym trzeba walczyć, dodał Gużyński.